Numer 5. Dzięki harmonijnym liniom, pojemny kosz na pranie guzzini pasuje do każdego rodzaju wystroju wnętrza. Obecność otworów i pokrywy gwarantuje prawidłowe działanie dzięki ciągłej wentylacji zawartości. Szczególny kształt i szlachetne kolory, w jakich jest proponowany, czynią go uniwersalnym i użytecznym przedmiotem o różnym przeznaczeniu. Dostępny w kolorach szarym, białym, kości słoniowej i czerwonym. Doskonały i trwały produkt. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer 4. Elegancki bambusowy kosz na bieliznę, wyposażony w dwa białe płócienne worki na pranie. Jego wymiary to 73 cm wysokości, 33 cm głębokości i 64 cm szerokości. Montaż jest bardzo prosty, a zestaw znajduje się w opakowaniu. Komory są wyposażone w wózek, dzięki czemu można łatwo wyjąć worki, aby je napełnić i opróżnić. Worki mają pojemność około 60 litrów i doskonale nadają się do oddzielania białych ubrań od kolorowych oraz przechowywania brudnej bielizny w miejscu niewidocznym. Dostępne w różnych kolorach. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 3. Zestaw dwóch koszy na pranie, szczególnie przydatnych do zbierania brudnej bielizny. Wyposażony w pokrywę i dwa uchwyty ułatwiające przenoszenie. Te poręczne kosze są składane, dzięki czemu można je schować, gdy nie są używane. Mają wszechstronne zastosowanie, mogą być używane w łazience jako kosz na bieliznę, w sypialni lub pokoju dziecięcym. Kosze są wykonane z oddychającego polipropylenu i ozdobione eleganckim wzorem w jodełkę. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 2. Elegancki kosz na pranie wykonany z drewna orzechowego z pokrywą. Zawiera wyjmowany worek na pościel, ma pojemność około 75 litrów, jest bardzo pojemny. Dzięki temu koszowi na pranie w Twojej pralni zawsze będzie panował porządek. Jego wysokiej jakości wykończenie łączy się z naturalnym wyglądem i praktyczną funkcjonalnością. Produkt jest wytrzymały i ma masę całkowitą około 6 kg. Doskonała jakość i cena. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie. Numer 1. Kosz na bieliznę z białej skóry regenerowanej z wyjmowanym, ręcznie szytym workiem bawełnianym i skórzaną pokrywą. Ma kształt prostokąta o wymiarach długość 49 cm, wysokość 60 cm, głębokość 31 cm.
Można używać bez worka bawełnianego do innych celów. Produkt wysokiej jakości, wykonany przez wykwalifikowanych włoskich rzemieślników. Oryginalny pomysł na prezent z okazji ślubu lub innej okazji. Link do tego produktu znajduje się na dole opisu.